Będąc, będąc aż z samej Rokitnicy, Riviera, Hotel Park w Nicei, skąd po śniadaniu wychodzimy na konferencję z kolegami. Młodą panienkę wtem widzimy. Amerykanie czy Anglicy? Tak natarczywie nas pytała ta młoda madam Smagłolica, aż na odchodnym usłyszała: You have addressed your question badly. I'm from the very Rokitnica. Dokładnie tak było. Show and Business. To o uliczce amsterdamskiej z akcentem na jej części damskiej, przy jednym z wielu ich kanałów, gdzie auta jeżdżą, lecz pomału i gdzie niejedna jest panienka, dorodna jakby ta z okienka. Bo komu ujmę to przyniesie, że się pracuje w show biznesie z takim szczególnym spraw obrotem, że najpierw show, a biznes potem. Ustąpiła mi miejsca. Pasażerko miła, masz jeszcze inne, wolne miejsca swoje, zapraszające, gdy przy tobie stoję. Gdybyś ty zawsze tak uprzejmą była. Tylko jeden miałem o jesieni, taki krótki, który powstał, jak pewien naukowiec z Wrocławia mnie namawiał, żeby koniecznie przyjechać na sympozjum do Bielska, w miłym, ładnym tam leś, leśnym takim otoczeniu. Tak to sugestywnie przedstawiał, że ja odniosłem pewne wrażenie, które się odzwierciedla tutaj. Tytuł: Wyjazd na sympozjum naukowy. Pora była jesienna, złota, marzycielska, gdy jeden zamyślony zajechał do Bielska. Będąc, aż, będąc w pięknym nastroju, przeżył bezboleśnie, że zasiadł w pustej sali o miesiąc za wcześnie. No. I jeszcze coś poważniejszego. Wieczna miłość. Nic już wspanialszego, gdy zaznałeś tego. Jaśniejsza niż słońce, piękniejsza niż koncert, nie zna żadnych granic, nie sprzeda się za nic. Twej duszy cierpienia na szczęście zamienia, przyniesie ci spokój i sens da istnienia. I ostatnie. Epitafium małżeńskie. W królestwie mgieł wysokim tańczyły dwa obłoki przez niewymownie piękną chwilę. Wiatr je z daleka przywiał, odeszły w świat szeroki. Sen jasną miłość zgasił tyle. Dziękuję.